Nowe projekty od HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom. Szczegóły znajdziecie w opisie, a dodatkowo ciekawy konkurs, w którym możecie zgarnąć niesamowitą nagrodę. Szczegóły w opisie filmu.
Dobra, tylko wiesz co, trzeba by zobaczyć, czy ona nie jest krzywa, ale znając życie to prosta nie jest.
Będzie.
Gdzie, gdzie masz ten?
Co, poziomka?
No.
Tu na dole.
Tak, bo tu już jest dwa dwa.
No.
I tu też dwa dwa. Wiesz, ta pierwsza musi być idealnie, to już później będzie się czego trzymać.
Idealnie, nie pra... Później od tego iść.
Także tak.
Proszę.
No, oczko jest. No jest delikatnie. Delikatnie. Dobra, wiesz co zrobimy? Ona trochę jest przykrótka. Proszę pana, ale... Czekaj, bo my tutaj łaty to mieliśmy dobrze ustawione, nie? No. Dobra. Zrobimy tak. Chodź, ja szczelę, ty przytrzymasz. A ja ci szczelę w palca. <laughs>
<laughs> Dobra.
Poczekaj. Najpierw muszę tak zrobić.
Ciepło się robi już jeszcze.
No, no mówiłem ci. Góra. O, no tak jak teraz. Dobra. Nie no, szarpnij do góry trochę. O, tak jak teraz. Dobra. Graj trąbi, mister Kombi. Dobra, następna. Mhm. Dobra, ja mam. Masz?
No ja mam według, według tej.
Według tej. No to tak musisz mieć według tamtej. To mi już zjechało. Mm. Dobra. No, już nic innego nie wymyślimy. Dobra, tu złapię. I teraz środek. Środek, panie! Czekaj.
Pióro może być źle.
He?
Co, nierówno?
Nie. Coś tu mi się nie podoba. Nie, no w oczku jest, ale... Od dołu jest, a od góry...
Może być pióro źle.
A od góry <laughs> prawie, no ale nie jest.
Pióro może być. Chłop, chłopczyk źle zrobiony jest. Dziewczynka lepiej.
No.
<laughs>
Dobrze, dobra. Tu docisnę. Aha.
Już się skończyło.
Aha.
No, na pewno to znowu.
A sery. A. Ty, no trzeba się rozebrać.
I to już właśnie gorącym to robi teraz. Jeszcze jak zagrzeje, to później będzie dziadostwo znowu.
No. Ja tylko jak biję, to tak patrzę. Jakby tak się wykręcił, wiesz, sęk jakiś coś, to mógłby tak...
Rykoszetu dostać.
No. Wlazłoby jak...
Lepiej, żeby...
Ale nie trzeba by ketchupu. Ty, ale ta tu jak pięknie pasuje. Proszę pana. A tu już dupa pasuje. No. Dochodzisz? Czy nie dochodzisz? Już doszło. A jak przybiję? Dobra. Dobra, zupa z bobra. I tak trzeba zaraz łatę wziąć. Najlepiej to macnąć ją tu. Jak tu się ładnie zgrywa, to jest dobrze. Powiem wam, z tej strony się tak nie rozczulam. Z tego względu, że jest niewiele desek. Także nie pogubi, ale zobaczcie, co się dzieje. Taka łódka.
Chodzi o to, że no bo nie ma jak... Jak wam to wytłumaczyć? Cholera jasna. Jest niewiele i nie poucieka tak bardzo, nie? A jak macie dużo <laughs> desek, to milimetr tu, milimetr tam i się robi pięć centymetrów. Zobaczcie. Jak jest wysztybowana. Nie no, tutaj się nie obejdzie bez, bez ściska. No i bez ściska się nie obejdzie jednak. Aha. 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 O, i tak, i tak to miało być. No i tu zobaczcie, z tej strony, przez to, że no wymiar nie trzyma blacha, to co producent podaje, musimy już robić z dwóch takich kawałków, nie? Z jednego by nie, nie przeszło. Pyk, myk. Będzie cac.